dwieście trzydzieści lat temu, dokładnie trzeciego maja tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego pierwszego roku, na Zamku Królewskim w Warszawie miało miejsce szczególne wydarzenie. Otóż tego dnia uchwalona została ustawa rządowa o nazwie Konstytucja trzeciego maja. W tym dniu chcielibyśmy, y, zaprosić Państwa na spacer z przewodnikiem. Tym przewodnikiem będzie, y, Anna Puchacz-Kozioł, absolwentka Uniwersytetu, y, Białostockiego na Wydziale, y, Prawa i, y, Historii. Witaj, Aniu.
Witaj, Sylwio, witam Państwa.
Ania oprowadzi nas po Warszawie śladami Konstytucji nie tylko trzeciego maja, ale też Konstytucji obecnie obowiązującej. Tak więc, y, wyruszamy, drodzy Państwo.
Zapraszam. W tym trochę takim trudnym się, bo w czasie epidemii, ale chciałabym Państwa właśnie zabrać, tak jak Sylwia powiedziała, w taką podróż po Warszawie, zaczynając właśnie od Zamku Królewskiego. Miejsca dla nas wyjątkowego z perspektywy właśnie Konstytucji trzeciego maja. Tak jak powiedziała Sylwia, to właśnie tutaj trzeciego maja doszło do uchwalenia Konstytucji w sali senatorskiej. Z Konstytucją trzeciego maja były związane dwie takie anegdoty. Pierwsza z tych anegdot mówiła o tym, jak to grupa posłów nie zgadzająca się na przyjęcie Konstytucji trzeciego maja, wśród niej właśnie poseł Jan Sucharzewski wyciągnął swojego syna z tłumu na środek i groził, że go zabije, jeżeli Konstytucja trzeciego maja zostanie uchwalona. I jeszcze jedna ciekawa anegdota związana właśnie z uchwaleniem Konstytucji trzeciego maja, to była sytuacja, jak doszło do przyjęcia właśnie tej konstytucji. Oto bowiem posłowie zwrócili się do króla Augusta, żeby zabrał, zabrał głos i kiedy król podniósł rękę, uznano to, że król zaprzysiągł Konstytucję trzeciego maja, zwaną właśnie ustawą rządową.
Ta grupa posłów, która bardzo popierała przyjęcie nowoczesnego jak na tamte czasy dokumentu prawnego, zaczęła krzyczeć: wiwat król, wiwat konstytucja. I tak w ten sposób uznano, że konstytucja została przyjęta. Ja po Zamku Królewskim zabiorę Państwa jeszcze w jedno miejsce bardzo charakterystyczne, bo to, co się zadziało po przyjęciu Konstytucji trzeciego maja. Grupa posłów ruszyła do kościoła i my też ruszymy w tamto miejsce. Znajdujemy się teraz w miejscu, w którym toczy się akcja przedstawiona przez Jana Matejkę na obrazie związanym z Konstytucją trzeciego maja. To właśnie tutaj orszak z królem na czele, z posłami, senatorami udał się właśnie do Bazyliki Świętego Jana Chrzciciela, aby uczcić przyjęcie Konstytucji trzeciego maja. Teraz zabiorę Państwa w pewne miejsce, w którym znajduje się kopia Konstytucji trzeciego maja. Ale jeszcze chciałam powiedzieć, że Konstytucja trzeciego maja była nowoczesna pod tym kątem, że przewidywała trójpodział władzy. Co to znaczy trójpodział władzy? To znaczy, że obowiązuje władza ustawodawcza, władza wykonawcza i władza sądownicza. Proszę Państwa, dwieście trzydzieści lat temu nasi przodkowie wpisali w akt prawny trójpodział władzy i ten trójpodział władzy obowiązuje do dnia dzisiejszego. Tylko że już inny akt prawny, Konstytucja z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku, właśnie zawiera ten trójpodział władzy, który już dwieście trzydzieści lat temu obowiązywał w naszym kraju. Dlatego zabiorę teraz Państwa właśnie do takich miejsc, gdzie będą Państwo namacalnie mogli zobaczyć, gdzie znajdują się organy, które reprezentują trójpodział władzy. Pierwszym miejscem będzie Pałac Prezydencki. Znajdujemy się przed Pałacem Prezydenckim, to właśnie tutaj urzęduje prezydent Rzeczpospolitej Polskiej. Prezydent Rzeczpospolitej Polskiej zgodnie z konstytucją jest organem władzy wykonawczej. Konstytucja przyznaje szereg też kompetencji prezydentowi, między innymi prawo do nada-, prawo łaski, prawo do nadawania tytułów i orderów, ale przede wszystkim prezydent Rzeczpospolitej Polskiej jest najwyższym przedstawicielem Rzeczpospolitej i gwarantem ciągłości władzy państwowej i czuwa przede wszystkim nad przestrzeganiem konstytucji, stoi na straży suwerenności i bezpieczeństwa państwa oraz nienaruszalności i niepodzielności terytorialnej Polski. Proszę Państwa, prezydent Rzeczpospolitej Polskiej również posiada jako e, organ wykonawczy kompetencje do tego, żeby składać projekty ustaw. Natomiast przed innym organem władzy wykonawczej będę chciała Państwu opowiedzieć troszeczkę o procesie tworzenia prawa, bo ten proces prawa, tworzenia prawa wynika właśnie z Konstytucji Rzeczpospolitej Polskiej. Ale na pewno prezydent odgrywa w tym procesie legislacyjnym jedną z istotnych ról, takich jak na przykład podpisywanie ustaw. To podpis prezydenta powoduje, że dany akt prawny będzie miał moc obowiązującą. Oczywiście jeszcze ten dokument prawny będzie musiał być ogłoszony w Dzienniku Urzędowym Rzeczpospolitej Polskiej, ale to prezydent swoim podpisem nadaje też jakby moc i rangę dokumentom prawnym, które mają wejść w życie. Teraz znajdujemy się przed Sejmem i Senatem. Sejm i Senat, proszę Państwa, reprezentuje władzę ustawodawczą. Co to znaczy władza ustawodawcza? To właśnie tutaj, w tym budynku, parlamentarzyści i senatorowie przyjmują akty prawne, pracują nad tymi aktami prawnymi. I opowiem troszkę Państwu też o procesie legislacyjnym, bo co to jest proces legislacyjny? Proces legislacyjny to jest proces tworzenia prawa. I otóż, żeby prawo weszło w życie, musi być podjętych szereg różnego rodzaju czynności. Pierwszą czynnością to musi się pojawić projekt ustawy, nowej ustawy, która będzie regulowała nowe kwestie, nieuregulowane do tej pory w Rzeczpospolitej Polskiej, ale może też projekt ustawy przewidywać zmianę ustawy, która już obowiązuje. I taki projekt ustawy właśnie wpływa, proszę Państwa, tutaj do Sejmu. Nazywa się to bardzo często wniesienie do laski marszałkowskiej takiego projektu ustawy. Projekt ustawy, który już zostanie wniesiony do Sejmu, i może tylko jeszcze powiem, że nie wszyscy mogą wnieść taki projekt ustawy. Konstytucja wyraźnie określa podmioty, które mają tak zwaną inicjatywę legislacyjną. Między innymi inicjatywę legislacyjną posiadają, posiada Senat, posiadają posłowie, posiada rząd, posiada prezydent, ale także obywatele i uwaga, obywatele w liczbie stu tysięcy osób. To znaczy, że jeżeli obywatele, które, którzy mają pełnię praw wyborczych, a konkretnie mają czynne prawo wyborcze, czyli do tego, żeby głosować, w liczbie stu tysięcy mogą zebrać podpisy i taki projekt ustawy złożyć właśnie do laski marszałkowskiej. Projekt ustawy, który wpływa pod laskę marszałkowską, otrzymuje specjalny druk. Jest to jedyny numer nadawany temu konkretnemu projektowi. Projekt ustawy musi też zawierać uzasadnienie, musi zawierać informacje o kosztach finansowych, musi zawierać informacje o sytuacji społecznej, gospodarczej, ale także musi zawierać informacje, czy jest zgodny z prawem, z prawem unijnym. I teraz jak wpływa taki projekt do marszałka, to marszałek po nadaniu druku kieruje do dalszych prac. I teraz zasadą w Konstytucji wyrażoną jest, że żeby dany akt prawny, dana ustawa została przyjęta, muszą się odbyć trzy czytania. Pierwsze czytanie albo odbywa się na sali plenarnej, albo na przykład odbywa się w komisji.
Podczas, podczas posiedzeń komisji są zgłaszane różnego rodzaju uwagi, poprawki. Podczas właśnie tych wnoszenia uwag przygotowane jest sprawozdanie, poseł zostaje, sprawozdawca wyznaczony do przedstawienia to, co się zadziało na komisji i przechodzi się do drugiego, do drugiego czytania. I uwaga, tylko do drugiego czytania można jeszcze wnosić poprawki i uwagi do ustawy, bo jak już dochodzi do trzeciego czytania, które odbywa się tylko i wyłącznie na sali plenarnej, to już nie ma możliwości wnoszenia uwag. Ustawy są przyjmowane zwykłą większością głosów. Co to tak naprawdę oznacza? To oznacza, że grupa posłów, która zagłosuje za, musi być większa niż ta grupa posłów, która zagłosuje przeciw. I nie bierze się pod uwagę głosów, które się wstrzymały. To się różni zdecydowanie od bezwzględnej większości głosów. I po właśnie przyjęciu przez, przez Sejm takiej ustawy, ta ustawa, jeżeli została przyjęta, jest skierowana do Senatu. Senat ma trzydzieści dni, żeby pochylić się nad projektem ustawy, który wpłynie do niego i albo przyjmuje ten projekt ustawy, albo zgłasza, zgłasza uwagi, bądź też decyduje się, żeby nie przyjąć ten projekt ustawy. Jeżeli projekt ustawy jest przyjęty przez Senat, to proszę Państwa, automatycznie taka ustawa jest skierowana do prezydenta, który podpisuje tę ustawę. Jak już wcześniej też Państwu mówiłam, po podpisaniu ustawy przez prezydenta ustawa ta jest publikowana w Dzienniku Urzędowym. Tak więc tyle, jeżeli chodzi o budynek Sejmu i Senatu, władzy ustawodawczej w Rzeczpospolitej Polskiej. A teraz przejdziemy dalej do Kancelarii Prezesa Rady Ministrów, która reprezentuje jako drugi organ właśnie władzę wykonawczą. Każdy wtorek w sali Modrzewskiego obraduje Rada Ministrów. Rada Ministrów również posiada inicjatywę legislacyjną, tak jak już Państwu mówiłam, oznacza to, że również mogą przygotowywać projekty, projekty ustaw. I to właśnie w tym budynku możemy powiedzieć, że ten budynek przedstawia drugi organ z trójpodziału władzy z Konstytucji Rzeczpospolitej, jakim jest właśnie organ wykonawczy w postaci rządu i prezesa Rady Ministrów. Znajdujemy się przed budynkiem Trybunału Konstytucyjnego, bo jak zapewne Państwo wspomina, pamiętają, wspominałam o trójpodziale władzy. Konstytucja mówi o władzy ustawodawczej, wykonawczej i mówi także o władzy sądowniczej. Władza sądownicza jest właśnie sprawowana przez sądy i trybunały. Dlatego też znajdujemy się przed Trybunałem Konstytucyjnym z uwagi na pokazanie tej kolejnej władzy, jaką jest właśnie wymiar sprawiedliwości. Jeżeli chodzi o Trybunał Konstytucyjny, Trybunał Konstytucyjny, proszę Państwa, orzeka w sprawach zgodności ustaw i umów międzynarodowych z konstytucją. Orzeka w sprawach zgodności ustaw z ratyfikowanymi umowami międzynarodowymi. O zgodności przepisów prawa wydawanych przez centralne organy państwowe z konstytucją. Zgodności z konstytucją celów lub działalności partii politycznej, ale także orzeka w sprawach skargi konstytucyjnej. Trybunał Konstytucyjny również rozstrzyga spory kompetencyjne pomiędzy centralnymi konstytucyjnymi organami państwa. Jeszcze w kontekście władzy sądowniczej. Proszę Państwa, władza sądownicza, wymiar sprawiedliwości jest, tak jak już Państwu mówiłam, niezależną i odrębną od innych władz. I wymiar sprawiedliwości jest sprawowany przez niezależne i niezawisłe sądy. Co to tak naprawdę oznacza niezależne i niezawisłe sądy? To znaczy, że sądy w konkretnych sprawach muszą być bezstronne, nie mogą być po czyjejś stronie, muszą orzekać na podstawie przedstawionych materiałów dowodowych.
Powiedziałaś nam, Aniu, o trójpodziale władzy, o tym, w jakich urzędach znajdują się organy, które sprawują rządy w naszym kraju. Co daje konstytucja obywatelom Rzeczpospolitej Polskiej?
Tak, to prawda. Skoncentrowaliśmy się w pierwszej kolejności właśnie na przedstawieniu ustroju Rzeczypospolitej Polskiej. Otóż konstytucja z perspektywy naszych praw i wolności jest aktem bardzo ważnym, bo to między innymi tam są zawarte nasze prawa i wolności jako człowieka i obywatela. I co jest charakterystyczne i co jeszcze chciałam Państwu wspomnieć, że konstytucja przewiduje jeszcze jeden bardzo ważny organ, który ma stać na straży naszych praw i wolności. Tym organem jest właśnie Rzecznik Praw Obywatelskich. Mówiąc o naszych wolnościach i prawach, to należy wspomnieć, że między innymi artykuł trzydziesty Konstytucji mówi o naszej godności, że godność jest nieprzy-, niezbywana i przyrodzona. Co to oznacza? Że naszej godności nie możemy się zrzec, nie możemy jej stracić. Nabywamy ją z momentem właśnie naszych narodzin. To oznacza też, że państwo nie może uchwalać takich aktów prawnych, które by naruszały, to, naruszały tą naszą godność, prawo do decydowania o, o, o nas, prawo autonomii. Konstytucja mówi równocześnie też o naszych równościach, że kobieta i mężczyzna są równi. Jesteśmy również wszyscy równi wobec prawa, że mamy prawo do dostępu do informacji publicznej, mamy prawo do zrzeszania się, do wolności, do Do, do, do wymiaru sprawiedliwości. I te wolności i prawa, które Konstytucja nam gwarantuje, są również chronione i Rzecznik Praw Obywatelskich właśnie występuje w charakterze takiego strażnika naszych praw i wolności. W sytuacji, gdy dochodzi do sporu między um, obywatel a władza, państwo, to właśnie Rzecznik Praw Obywatelskich posiada odpowiednie instrumenty prawne, takie jak przyłączenie się do sprawy sądowej, dostęp do akt sądowych, które toczą się w naszej sprawie. I to właśnie Rzecznik Praw Obywatelskich może nam w naszych konkretnych sprawach dotyczących naszych praw i wolności nam pomóc, ponieważ to on jest właśnie strażnikiem naszych praw i wolności. I jeszcze kwestia o ustroju Rzeczypospolitej Polskiej, bo już w jednym z pierwszych artykułów Konstytucji czytamy, że Rzeczpospolita Polska jest demokratycznym państwem prawa. Co to znaczy? Że to właśnie prawo stoi ponad władzą. Władza musi działać w granicach prawa wyznaczonych właśnie przez prawo, ale to również oznacza tak, za, tak zwaną zasadę prawidłowej legislacji. W momencie, kiedy organy, o których Państwu wspominałam, uchwalają określone akty prawne, to są one zobligowane tak uchwalać te akty prawne, żeby na przykład prawo nie działało wstecz. Prawo gwarantowało nam już nabyte przez nas określone uprawnienia czy prawa, czyli zasada praw nabytych. Ale również, żeby był określony okres do wejścia w życie danej ustawy, tak zwany okres vacatio, vacatio legis.
Z okazji obchodów uchwalenia Konstytucji trzeciego maja przyłączam się do akcji organizowanej przez Sokólski Ośrodek Kultury i przeczytam Państwu fragment Konstytucji z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku. Rzecznik Praw Obywatelskich. Artykuł dwieście osiem, ustęp jeden. Rzecznik Praw Obywatelskich stoi na straży wolności i praw człowieka i obywatela, określonych w Konstytucji oraz w innych aktach normatywnych. Ustęp drugi. Zakres i sposób działania Rzecznika Praw Obywatelskich określa ustawa. Artykuł dwieście dziewięć, ustęp jeden. Rzecznik Praw Obywatelskich jest powoływany przez Sejm za zgodą Senatu na pięć lat. Ustęp drugi. Rzecznik Praw Obywatelskich nie może zajmować innego stanowiska, z wyjątkiem stanowiska profesora szkoły wyższej, ani wykonywać innych zajęć zawodowych. Ustęp trzeci.
Rzecznik Praw Obywatelskich nie może należeć do partii politycznej, związku zawodowego, ani prowadzić działalności publicznej nie dającej się pogodzić z godnością jego urzędu. Artykuł dwieście dziesięć. Rzecznik Praw Obywatelskich jest w swojej działalności niezawisły, niezależny od innych organów państwowych i odpowiada jedynie przed Sejmem na zasadach określonych w ustawie. Artykuł dwieście jedenaście. Rzecznik Praw Obywatelskich nie może być bez uprzedniej zgody Sejmu pociągnięty do odpowiedzialności karnej, ani pozbawiony wolności. Rzecznik Praw Obywatelskich nie może być zatrzymany lub aresztowany z wyjątkiem ujęcia go na gorącym uczynku przestępstwa, jeżeli jego zatrzymanie jest niezbędne do zapewnienia prawidłowego toku postępowania. O zatrzymaniu niezwłocznie powiadamia się marszałka Sejmu, który może nakazać natychmiastowe zwolnienie zatrzymanego. Artykuł dwieście dwanaście. Rzecznik Praw Obywatelskich corocznie informuje Sejm i Senat o swojej działalności oraz o stanie przestrzegania wolności i praw człowieka i obywatela. Dziękuję.